Dobranoc. Kiedy dzień dobiega końca, a my nosimy ciężar zmartwień, zmęczenia i trudów, noc staje się zaproszeniem do odpoczynku. W sercu każdego z nas jest pragnienie prawdziwego ukojenia i wolności od obciążeń, które nosimy. Ale Bóg, nasz kochający Ojciec, oferuje nam coś więcej niż tylko fizyczny odpoczynek. On oferuje nam głęboki pokój dla naszej duszy, prawdziwe wytchnienie. W Ewangelii Mateusza, w rozdziale 11, w wersecie 28, czytamy to wspaniałe, osobiste zaproszenie od Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Jaka to wspaniała obietnica! Jezus nie tylko rozpoznaje nasze zmęczenie i ciężar, ale aktywnie zaprasza nas, abyśmy Jemu oddali. On chce nam dać prawdziwy odpoczynek, który leczy naszą duszę, uspokaja nasz umysł i odnawia naszego ducha. To odpoczynek, który nie zależy od okoliczności, ale od naszej wiary w Niego. W tym cichym momencie przed snem wyobraź sobie Jezusa stojącego przed Tobą z otwartymi ramionami. On widzi każdy Twój wysiłek, każdą Twoją walkę i każdy ciężar, który nosisz. Wdychaj Jego zaproszenie, wydychaj swoje obciążenia i swoje zmęczenie. Pozwól, aby ta prawda wypełniła całe Twoje serce, uspokoiła Twój umysł i przygotowała Twoje ciało na głęboki, spokojny i regenerujący sen. Odpocznij pewności, że Jezus chce ponieść Twój ciężar, abyś Ty mógł cieszyć się Jego lekkim jarzmem i prawdziwym pokojem. Pomódlmy się. Kochany Ojcze, na zakończenie tego dnia dziękuję Ci za zaproszenie Jezusa, aby oddać Mu wszystkie moje ciężary i otrzymać od Niego prawdziwy odpoczynek. Dziękuję Ci, że jesteś Bogiem, który widzi moje zmęczenie i pragnie mi ulżyć. Panie, w tej chwili oddaję Ci wszystkie moje ciężary i zmartwienia. Oddaję Ci moją pracę, moje finanse, moje relacje i wszystkie moje obawy. Proszę, obmyj moją duszę Twoim pokojem, który tylko Ty możesz dać. Daj mi prawdziwy odpoczynek, ten, który uspokaja moje serce i umysł. Pomóż mi zaufać, że Twoje jarzmo jest lekkie i że Ty niesiesz mój ciężar za mnie. Proszę Cię, Ojcze, strzeż mojego snu tej nocy. Niech mój odpoczynek będzie głęboki i spokojny, abym obudził się jutro z odnowioną siłą w ciele, umyśle i duchu. Uchroń mnie od wszystkich koszmarów, lęków nocnych i myśli, które próbują ukraść mój pokój. Niech Twój Duch Święty otoczy mnie, mój dom i wszystkich moich bliskich ochroną. Przygotuj moje serce i mój umysł na to, co przyniesie jutro, i pomóż mi pamiętać o tym, że u Ciebie zawsze znajdę ukojenie. W imię Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen. Śpij w pokoju, wiedząc, że Jezus chce Ci dać prawdziwe wytchnienie. Pamiętaj o Jego słowach. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. On jest Twoim odpoczynkiem.
Niech Jego pokój i odnowa otulą Cię tej nocy, dając Ci prawdziwy i głęboki odpoczynek. Nie zapomnij aktywować powiadomień, abyśmy mogli kontynuować naszą wspólną podróż wiary.